Witajcie, dalsza część zmagań z ciężkim odpalaniem. Kupiłem zegar do sprawdzenia ciśnienia. Straszna lipa. Jest na Allegro tam za około 5 dych. Tutaj mimo tego, że doszczelniłem teflonem wszystkie połączenia, to i tak leci. No ale pomimo tego, że leci, to ciśnienie pokazał gdzieś tak 4-4,5 bara. Jak na złość po nocy odpaliła za pierwszym razem spoko. Znaczy od razu od strzała, nie kręciła dłużej. Mimo to wyciągnąłem listwę paliwową. Tam któryś z Was radził, żeby posprawdzać wtryski. I no dobrze, co mam powiedzieć, dobrze radził, bo tutaj już pierwsze sobie zmieniłem. Dopiero później poszedłem po telefon, bo się ładował. O, tu jest jeden tak obrany, to jest ten uszczelniacz od wtrysku tutaj. Natomiast te no, wyglądają w sumie spoko, nie? Są takie trochę wypracowane. No kupiłem jedno i drugie. Te górne, co dochodzą do listwy, mają taki numer w zamienniku. Czekajcie. To zamienniki z Erlinga. Taki numer w zamienniku. A te, które wchodzą w głowicę, taki numer w zamienniku. W głowicę, ten kolektor. Taki numer w zamienniku. Nie, co to wchodzi, kurwa? W głowicę, nie w kolektor, co ja pierdolę. No tak tu. Gdzie głowica, nie? No. Tam też jest trochę syfu. Nie mam nic za bardzo do czyszczenia, nie przygotowałem się trochę. Wezmę tam jakieś, pójdę zaraz do domu. Coś tam będę musiał wykombinować. Tu ogólnie wszędzie kurwa mokro, bo jak to odpaliłem, to było nieszczelne. Wszystko się kurwa lało. Masakra. Pewnie będzie jej walić benzyną z parę dni w samochodzie, no ale trudno. Przejdźmy do tych. Są generalnie wypracowane. Tutaj któryś jest najgorszy. To jest piąty cylinder. Nie wiem, czy tu kamera uchwyci, ale on tutaj jest, o, już normalnie kurwa osiepany, nie? Nie wiem, czemu tak się stało. Ja tej listwy w sumie nie wiem, czy ją wyciągałem. Może z raz. No ale kurwa bez przesady, nie? Żeby tak się osiepał.
Generalnie przez to, że jest ten gaz i jest ten oil catch tank, tutaj te przewody, to kurwa. Miałem droga przez mękę, droga przez mękę, no ale jakoś dam radę. Muszę teraz iść do chaty. Wziąć jeszcze parę rzeczy, bo oczywiście jak ja czegoś nie zapomnę, to jestem chory. No i zobaczymy. Jak złożę i pewnie pierwszy raz będzie odpalać do dupy, bo listwa jest pusta. Musi się odpowietrzyć. Ale później zobaczymy. Pojeżdżę chwilę. Także wrzucę wszystko w jeden filmik. Czy to pomogło, czy nie. Może jeszcze uda mi się bardziej doszczelnić ten kurwa nowy, ale zjebany zegar od ciśnienia. Nie wiem, kurwa. Jak będziecie mieli kupować na Allegro, to od razu mówię, że nie polecam o tego. Tester ciśnienia paliwa, benzyna. Generalnie wygląda spoko, ale kurwa, sorry, żeby kurwa waliło kurwa ze wszystkich połączeń, to jest dramat jakiś, nie? Dobra, ja się biorę do roboty. Także na razie. Kurwa, nie chcę mi złapać ostrości, ale to macie porównanie. O, starej do nowej. To ten normalnie, kurwa, jakby ją ktoś... Stara jakby ktoś normalnie nożem obłupał. Tutaj jakiś zadziorek, a tu jest noweczka. Listwa przyzbrojona. Mam nadzieję, że nie będzie lecieć górą. W sensie tutaj, tędy. Bo to trzeba najpierw wszystko kurwa złożyć do kupy. I na samym końcu odpalić. Także trzymajcie kciuki. No słuchajcie, paliwko się na razie nie leje, także jest spoko. Dlatego się najbardziej obawiałem, że na którymś wtrysku się tu przy wpinaniu w listwę gdzieś się odwinie gumowy o-ring, no ale nie widać i też nie czuć. No nie wiem, na razie testujemy. Mówię, film wrzucę, jak będzie wszystko wiadomo. Teraz poszedł gaz, więc trochę się to wyciszy. Wszystko. O, jeszcze ten kurwa filtr powietrza. Też coś muszę z tym zrobić.
Tu się gaz, gazolina chyba szczelnie podpięta, bo też nie czuć. <laughs> No także działamy dalej. Zaraz może mi się uda tu jeszcze na wejściu w listwę zgaszę go. Może doszczelnię teflonem. Połączenie to wam pokażę, jak wychodzi, ile ma układ paliwowy, ile jest ciśnienia w układzie paliwowym. Dobra, tam dołożyłem teflonu, ale pod każdym połączeniem jest coś podłożone. Aktualnie jest na zgaszonym. Kurwa, czekaj, nie wyświecę tym. Jest na zgaszonym 2 i no 2, 2. 2, 2 bara. Będziemy odpalić. Dobra, psiąk, psiąk. I zgasimy, wyłączymy gaz. Ponad 4,5, tylko ciekawe, czy tutaj gdzieś nie ucieka. No nie, jest doszczelnione, nie ucieka. Kurwa, nie wyłączysz tej lampki. O. 4, 6, 4, 4, 7. 4, 7. No dobra. Zgasimy. Kluczyk, kurwa. Dobra. 4, 7. Na razie spadło do 4,3. Zobaczymy, gdzie się zatrzyma. No, słuchajcie, ten test nie ma sensu, bo o ile tu muszę to lepiej doszczelnić, bo tutaj jak podłożę to o, widzicie, paluchy mokre. To tutaj kurwa, nie wiem, czy to będzie widać, o, to tutaj się kurwa sączy, nie? Jest lipa kurwa z tym zegarem straszna. Dobra, spróbuję to jeszcze bardziej uteflonować i jeszcze raz.
Dobra, teraz się trochę zemściłem na tych połączeniach. Dokręcone są mocniej, nie wiem już kurwa jak mocno jeszcze się można je mocniej dokręcić. Ale ten zegar tak sobie trochę chodzi, ale dopompował. Tu jest sucho. No tutaj też nie leci, powiedzmy, że pod palcami jest ok. Jeszcze raz tak. Będzie widać, pewnie nie, no bo to jak komórką to nożyczką kurwa to nagrywać, nie? Ale tamte wszystkie wtryski są suche. 3, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Też nic nie widzę, nie słyszę. Dobra, to ją zaraz zgaszę i będę patrzył, czy to ciśnienie schodzi, czy nie schodzi. Może ma schodzić. A jeżeli nie, to zostawię ją do jutra rana i wtedy będzie wszystko wiadomo, czy akurat to był akurat problem tych zniszczonych uszczelek. Także trzymajcie kciuki.